Szanowni Państwo, dzisiaj po raz pierwszy mam przyjemność przemawiać ze sceny, którą Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury kupił z dotacji z ministerstwa, a także z dużego wkładu gminy Wyrzysk. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Panie Marszałku, panie starosto, panowie radni, bardzo się cieszę, że dzisiaj po raz kolejny gościmy na cyklicznej imprezie bożonarodzeniowej, czyli na kiermaszu bożonarodzeniowym. Jak wspomniała pani dyrektor Domu Kultury Katarzyna Dzikowicz, dzisiaj pierwszy raz stąpamy po nowej scenie, która, jak panowie stwierdzili, jest stabilna, która będzie nam służyła przy organizacji tego typu imprez integracyjnych, nie tylko w mieście, ale również w sołectwach. I bardzo się cieszę, jak wspomniała pani dyrektor, że gmina Wyrzysk ma wielu przyjaciół na różnych szczeblach samorządowych, którzy pomagają nam w realizacji naszych marzeń, bo mamy ich sporo, a wiele z nich udało się już zrealizować. W związku z tym, że święta Bożego Narodzenia za 3 tygodnie, my już wprowadzamy Państwa w klimat tych świąt. Myślę, że to, co znajduje się pod namiotami, czyli piękne ozdoby świąteczne, sprawią, że będą Państwo już ten klimat czuć od dzisiaj. Bardzo też dziękuję, że jest z nami dzisiaj Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej z panią kierownik Hanną Łapacz na czele i z jej ekipą, bo dzisiaj również wydarzenie, myślę, ważne dla naszej gminy, bo otwieramy pierwszą jadłodzielnię. Właśnie tu w Wyrzysku. Pracujemy nad kolejnym projektem. Myślę, że tutaj nasi przyjaciele, którzy obok nas stoją z Urzędu Wojewódzkiego, pomogą nam je zrealizować, bo będziemy pisać kolejny projekt na drugą jadłodzielnię, tym razem dla miejscowości Osiek. Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję, że Państwo przybyli. Cieszę się, że są z nami nasi przyjaciele i teraz im oddaję głos. A życzę Państwu miłych i spokojnych świąt, gdybyśmy się w takich klimatach nie spotkali. Panie Marszałku.
Dzień dobry Państwu, Pani Burmistrz, Pani Przewodniczący, Panie Starosto, Szanowni Radni, drodzy mieszkańcy gminy Wyrzysk, z nieukrywaną przyjemnością dzisiaj jestem z Wami. Jestem właśnie w tym miejscu, żeby tutaj poczuć magię świąt. Jak rozmawiałem z Panią Burmistrz, to mówiła, że to co roku, jak się zaczyna od tego kiermaszu, następnie to, co tu możecie sobie porozmawiać, możecie zakupić najpotrzebniejsze rzeczy świąteczne. Ja bardzo dziękuję za pierwszy prezent, bo dostałem sianko pod obrus do mojego domu. Bardzo dziękuję Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego właśnie w Wyrzysku za ten prezent. A szanowni Państwo, to, że spotykamy się w tym miejscu, to też taki, można powiedzieć, początek wszystkiego naszego świętowania. Mam już odpowiednią aurę, spadł śnieg. Wiem, że dzieci są zachwycone tym, że mogą już na sankach sobie pojeździć, posusować. A mam nadzieję, że ten czas będzie dla Was magiczny, że spełnicie swoje marzenia. Jak przyjdzie gwiazdor do tych wszystkich dzieci i starszych, którzy byli grzeczni, mam nadzieję, że spełnią się wasze w tym zakresie potrzeby i będziecie mogli znaleźć to, co chcecie. My dzisiaj tutaj z panem przewodniczącym Jarkiem Maciejewskim jesteśmy również jako też Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego. Mamy znakomity projekt związany z jadłodzielniami. Cieszą się dużym powodzeniem w różnych ośrodkach naszego pięknego regionu. Cieszę się, że od dzisiaj będziecie mogli, osoby potrzebujące będą mogły z niego korzystać, a nasz projekt będzie realizowany również dalej. Dlatego mój wielki ukłon do tych wszystkich osoby, które mają dobre serce, będą chciały wesprzeć, szczególnie do przedsiębiorców. Bardzo, bardzo proszę o wsparcie tego projektu, bo to nie jest tylko chwila, ten moment. To potrzeba dla osób najbardziej potrzebujących jest cały czas, a wiem, że ludzie, osoby w Wyrzysku mają bardzo dobre serduszka, są otwarci na potrzeby innych i tutaj ta jadłodzielnia będzie cieszyła się dobrym, dużym powodzeniem, a Państwo będziecie zrealizujecie też swoje takie własne w zakresie potrzeby. Wszystkiego dobrego i jeszcze raz gratuluję tej stabilnej, dobrej sceny, bo w Wyrzysku wiedzą, że warto zainwestować w swoje tereny, które właśnie będziemy można wykorzystywać w tych momentach, gdy potrzebujecie, a w Wyrzysku i w gminie dzieje się bardzo, bardzo wiele. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, niech i mnie będzie wolno pokłonić się Państwu w ten jakże fajny, magiczny dzień poprzedzający wydarzenia związane z Bożym Narodzeniem. Panie Marszałku, Pani Burmistrz, Panie Starosto, Szanowni Radni i Wy zebrani mieszkańcy. Ja tutaj dzisiaj również w imieniu pana marszałka Krzysztofa Grabowskiego występuję, który na ręce pani burmistrz Składa ten oto list, ale żeby nie przeciągać, czytać go nie będę, zostawię go dla pani burmistrz, ale chcę kilka słów powiedzieć odnośnie tego projektu Jadłodzielnia. Szanowni Państwo, samorząd województwa wielkopolskiego jako pierwszy w Polsce podjął wyzwanie związane z tym, aby się dzielić z potrzebującymi, dzielić się posiłkami. Za chwilę będziemy mieli okazję uczestniczyć w otwarciu tego właśnie miejsca, w którym każdy z Was będzie mógł przynieść to, co mu zostanie, a co będzie miało swoją przydatność jeszcze do spożycia. Szanowni Państwo, pewnie nie wiecie, ale w Polsce marnuje się na naszych stołach, gdzieś obok nas, prawie 5 milionów ton żywności. I żebyście chcieli Państwo wiedzieć, w Wielkopolsce marnuje się 10% tego. A więc wyobraźcie sobie, że około pół miliona ton żywności marnuje się w naszym regionie, w naszej Wielkopolsce. My jako samorząd województwa właśnie chcemy temu przeciwdziałać. Robimy wszystko, wspieramy właśnie tego typu inicjatywy. A pan marszałek Krzysztof Grabowski, który nadzoruje właśnie ten departament, który oferuje taką możliwość i dofinansowanie tego projektu, bardzo mocno stawia na współpracę właśnie z samorządami, z Bankiem Żywności, który tutaj jest zlokalizowany w Pile i jest to jeden z filarów realizacji naszego projektu. Także, szanowni Państwo, jeżeli przyjdzie ten czas poświąteczny, a wasze produkty będą jeszcze zdatne do spożycia, to nie wahajcie się ani minuty. Przynieście je właśnie do tego miejsca, niech to miejsce będzie właśnie dla wszystkich takim rozpoznawalnym miejscem dzielenia się sercem, posiłkiem, dzielenia się dobrocią, bo magia świąt to właśnie magia umiejętności dzielenia się dobrem z tym drugim człowiekiem. A na te nadchodzące święta, szanowni Państwo, niech wam przede wszystkim spełniają się marzenia. Niech wam nigdy zdrowia nie zabraknie, a normalność niech w naszym kraju właśnie zagości już od tych świąt. Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Jak zwykle czuję się jak u siebie, mimo że już od 13 lat nie mieszkam w Wyrzysko. Słuchajcie, wspólnie z doktorem Mutasem, radnym Rady Powiatu, nieobecną niestety, bo jakoś chorowitą dzisiaj nieco, Iwoną Szulc, również radną Rady Powiatu, składamy Wam najlepsze życzenia. Gratulując przy okazji pani burmistrz, wspomnianym tutaj gościom z samorządu wojewódzkiego, gratulacji za to, że będzie kolejna jadłodzielnia. Nie będę uzasadniał potrzeby, bo doskonale to zrobili moi przedmówcy, natomiast słuchajcie, niech te święta będą wesołe, niech cały rok będzie dla wszystkich zdrowy, piękny, bez żadnych problemów. Pamiętajcie i żeby nigdy was nie opuszczała dobra energia, bo jak jest dobra energia, to jest wszystko. Wszystkiego, wszystkiego dobrego dla was. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Szanowni Państwo, w imieniu Rady Miejskiej w Wyrzysku chciałbym złożyć Państwu najlepsze życzenia, a przede wszystkim dzisiaj wielu wrażeń, a dzieciom jak najlepszych upominków, szczególnie na Mikołaja. Wszystkiego najlepszego.